Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Słuchajcie, dzisiaj zobaczymy sobie jednostkę, która nie tak dawno pojawiła się w World of Warships, mianowicie Londyn, czyli okręt premium poziomu szóstego. I co mogę Wam powiedzieć na temat tego okrętu? Słuchajcie, to jest jednostka, która ma 4 działa kalibru 203 mm, więc jak na szósty poziom jest to dosyć spory kaliber. Przepraszam, 4 wieże po 2 działa, czyli tych dział jest 8. Te działa przeładowują się co 15 sekund. Ich czas obrotu o 180 stopni wynosi 22,5 sekundy, więc taki dość standardowy. I tutaj co do tego okrętu raczej nie można mieć absolutnie jakichkolwiek zarzutów. Maksymalna dyspersja w tym okręcie tych dział na tym maksymalnym dystansie zasięgu to jest 126 metrów, sigma wynosi 2,0. Zasięg dział jest stosunkowo krótki, bo wynosi raptem 13,4 km. Natomiast no jest to spowodowane, słuchajcie, tym, że ten okręt posiada zasłonę dymną i można go sobie traktować jako taki mniejszy Belfast na poziomie szóstym. No gdyby ten okręt miał większy zasięg nawet o kilometr albo powiedzmy o dwa, no to naprawdę byłby przeciwnikiem bardzo trudnym do pokonania.
Smoke generator activated.
Jeżeli chodzi o pociski odłamkowo-burzące, to maksymalne obrażenia uzyskane z takiego pocisku wynoszą 2850.
Smoke screen set.
Prędkość wylotowa pocisku to jest 855 metrów na sekundę i dla apeków ona jest taka sama, więc jest całkiem, całkiem, powiedziałbym, spoko. Szansa na podpalenie wynosi 15% i penetracja pocisku HE to jest 33 mm i to jest wystarczające, żeby na przykład przebijać pancerze dziobowe, rufowe pancerników poziomu ósmego. Jeżeli chodzi o pociski AP, czyli pociski przeciwpancerne, no to przebicie cytadeli takim pociskiem daje nam 4550 obrażeń. Nadpenetracja występuje przy 14 mm przy tym pocisku, natomiast czas uzbrojenia pocisku to 0,033 sekundy. No i żeby pocisk się uzbroił, to musimy przebić pancerz o grubości 34 mm.
No i co jeszcze? Okręt ma oczywiście torpedy, one mają zasięg raptem 7 km. Maksymalne obrażenia z takiej torpedy to jest 15 733, więc powiem szczerze, jak na szóstkę wygląda to całkiem nieźle. Niestety te torpedy są dość wolne, ponieważ rozwijają maksymalnie prędkość 59 węzłów. Jeżeli chodzi o kamuflaż tego okrętu, no to on wynosi 11,7 km bazowo, czyli bez perka kapitańskiego. Z powietrza jesteśmy wykrywani z odległości 6,6 km. Teraz właśnie widzieliście dwie piękne cytadele, bodajże trafione w Devonshire. Jeżeli chodzi o obronę przeciwlotniczą, to tutaj również szału nie ma. Obrażenia z tej obrony przeciwlotniczej na dalekim dystansie to 56 na sekundę, jeżeli chodzi o średni dystans to 84 na sekundę i jeżeli chodzi o ten dystans najbliższy to 140 na sekundę. Trzeba przyznać, że ta obrona przeciwlotnicza nie jest zła, ale pamiętajmy o tym, że tutaj nie mamy rozbicia.
Torpedoes to starboard.
Jeżeli będziemy się konfrontować z samolotami poziomu szóstego, no to ta pelotka na pewno będzie skuteczna, natomiast z ósemkami już wydaje mi się będzie radziła sobie zdecydowanie, zdecydowanie gorzej.
Smoke generator activated.
Czy jeszcze Wam coś powinienem powiedzieć o statystykach?
Smoke screen set.
32,2 węzła to jest maksymalna prędkość tego okrętu, więc ona jest, powiedziałbym, przeciętna, podobna do krążowników brytyjskich, do krążowników amerykańskich. Trochę odstaje na przykład od krążowników japońskich. Średnica zawracania okrętu wynosi 710 metrów na sekundę, więc również jest dość przeciętna. Czas przedstawienia steru taki bazowy to, moi drodzy, 7,8 sekundy. Czy ja mówiłem o czasie przeładowania torped? Czas przeładowania torped wynosi 106 sekund. O ich alfie i prędkości już mówiłem. Teraz myślę, że będziemy mogli się skupić na bitwie. Czas działania zasłony dymnej jest również całkiem przyzwoity i myślę, że dzięki tej zasłonie dymnej naprawdę jesteśmy w stanie robić dosyć ciekawe wyniki, schować się przed przeciwnikiem. Liczę na to, że ten budionny pokaże za chwilę nam tutaj być może burtę albo jakiś inny okręt i będziemy mogli sobie za chwileczkę z apeków do tego okrętu strzelić. Zobaczcie, skupienie tutaj idzie nienaganne, niestety aż 6 nadpenetracji żeśmy uzyskali. Szkoda, bo to mogła być salwa, która by zakończyła tego Devonshire. No i teraz już strzelamy z obeków. Budionny jest mocno nadszarpnięty, tymi naszymi obekami będziemy mu zadawali dość sporo obrażenia, do tego jeszcze pożar i mamy fraga numer 1.
We destroyed an enemy cruiser.
14 minut do końca bitwy, mamy zadanych blisko 136 tysięcy obrażeń. Teraz kolejna salwa z obeków. Co ja mogę Wam powiedzieć o tym okręcie, bo ja miałem tą jednostką okazję sobie pograć na testach. To jest całkiem przyjemna jednostka, natomiast ma jedną wadę. Jest bardzo krucha, bardzo łatwo łapie cytadelę i powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o konfrontację z pancernikami, to w zasadzie bez względu na to, jak się ustawicie względem przeciwnika, będziecie przyjmowali mega wielkie obrażenia i będzie to bardzo irytujące.
Fire!
Jest to jednostka mimo wszystko raczej bardziej dla doświadczonych graczy, zwłaszcza jeżeli chodzi o sytuację, że skończy Wam się ten dymek, no bo jeżeli się skończy dymek, no to w zasadzie jesteście tutaj odkryci i pancerniki mogą Wam zrobić po prostu jesień średniowiecza, nawiązując do słynnego filmu Quentina Tarantino, blisko 50 tysięcy obrażeń. Aha, zapomniałem Wam powiedzieć, kto jest autorem bitwy, kolega PL Don Vito. Dziękuję za podesłanie tej powtórki. Dzięki uprzejmości kolegi będziecie mogli sobie zobaczyć, jak ten Londyn się sprawuje. Jeżeli chodzi o losowanie, no to widzicie, jesteśmy tutaj na topce. Minusem na pewno może być to, że mamy po dwa lotniskowce w każdym teamie.
Smoke generator activated.
Kongo już mamy, jak widzicie, w zasięgu, więc nieskrępowanie stawiamy sobie zasłonę dymną i będziemy mogli do niego strzelać. Za naszych pleców, jak widzicie, lecą już bombowce torpedujące, które to Kongo i nie tylko jego będą pokazywały.
Smoke screen set.
Nasze torpedy gdzieś tam zmierzają w ten przesmyk. No myślę, że ten Izmaił się tutaj nie załapie na te torpedy, ale spokojnie powinniśmy dać radę go podpalić. On chyba teraz złapał, mam wrażenie, zalanie od lotniskowca, bo ta torpeda trafiła w dziób, więc jeśli udałoby nam się go podpalić, nam lub komuś innemu, to ten pożarek tutaj na pewno będzie pracował. Widzicie, pociski teraz są przez Vito wystrzeliwane na linii pokładu, tak aby trafiały gdzieś tam po pokładzie. Może jeszcze jakiś element tego okrętu uda się podpalić. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Kongo się troszeczkę oddala, jest za wyspą, więc raczej na ten moment nie będziemy mieli bicia na tą jednostkę.
Do Izmaiła za chwilę będziemy mogli postrzelać, ale pojawia się, widzę na minimapie Fubuki i to powinien być cel priorytetowy. Niestety Fubuki nam zniknęło. Prawdopodobnie to Fubuki było wykrywane przez samoloty. Teraz sobie odpalamy sondę Hydro. To jest sonda typowo brytyjska, z tego co pamiętam. Wydaje mi się, że ta sonda ma również na wykrywanie okrętów tylko 3 km, ale jeśli się pomyliłem, to poprawcie mnie w komentarzach. Natomiast na pewno z dystansu 3 km jest w stanie wykrywać torpedy. Zasłona dymna nam się kończy, więc będziemy tutaj jakby opuszczali, będziemy na odkrytym terenie. Będzie trzeba zdecydowanie na to Kongo, słuchajcie, uważać. No jeżeli takie Kongo z tych dział 356 mm nam huknie, to może być naprawdę bardzo bolesna sprawa.
Torpedoes astern.
Prawdopodobnie w kierunku naszego dymu Fubuki wystrzeliło torpedy. Być może one były skierowane do tego Kongo. Jak widzicie, Kongo zostało przez kapitana tego niszczyciela zatopione. Jest to bitwa standardowa. Tutaj wystarczy sobie na spokojnie teraz pilnować tego kapa, no i oczywiście próbować eksterminować przeciwników. Sytuacja jest niekorzystna, ponieważ jesteśmy ustawieni burtą. Gdybyśmy chcieli iść na naszą lewą burtę, to byśmy pokazali cały boczek wrogim pancernikom. Dlatego, jak widzicie, Vito zdecydował się odkręcać w drugą stronę. Okręt oprócz sondy hydro i oprócz dymu ma również regenerację puli punktów HP, jednakże pamiętajcie, że to nie jest taka typowo brytyjska regeneracja puli punktów HP, to jest taka standardowa, troszeczkę tych HP-ków odzyskacie, ale to nie będą jakieś wartości takie, jakich na przykład moglibyście oczekiwać, grając sobie lekkimi brytyjskimi krążownikami typu Minotaur i tak dalej. Ten okręt jednak jest gdzieś tam, wpisuje się w linię tych tak zwanych krążowników ciężkich brytyjskich. Jak wiecie, one mają dość wysoko cytadelę, są dość miękkie, potrafią zbierać obrażenia w zasadzie z każdej strony, więc no, to są okręty, które naprawdę bardziej mimo wszystko dla doświadczonych graczy, tak mi się wydaje, ci gracze mniej doświadczeni mogą się po prostu zniechęcić do całej gry, jeżeli na przykład zaczęliby tymi okrętami sobie tutaj rozgrywać bitwy i byłaby to pierwsza linia.
Torpedoes dead ahead.
Jest dużo więcej, powiedziałbym, tak zwanych łatwych do gry jednostek, może nie łatwych, tylko dużo łatwiejszych i raczej bym na miejscu początkującego gracza na przykład ja osobiście uderzał, jeżeli ktoś chce grać krążownikami, w krążowniki japońskie, ponieważ no, te krążowniki japońskie są po prostu jakby prostsze do grania, tam nie ma jakiejś wielkiej filozofii, mają dużo lepsze torpedy.
Smoke generator activated. Torpedoes to starboard.
Zobaczymy, czy te torpedy tutaj się uzbroją. Uzbroiła się torpeda, dostaliśmy, mamy rozwalony silnik, więc trzeba użyć erki, aby z tego dymu nie wypłynąć, aby móc zwolnić, aby móc wytracić prędkość.
Problem solved, sir.
Dobre torpedowanie tutaj ze strony tego kapitana było przeprowadzone. Za chwilę być może będziemy mogli jeszcze troszeczkę postrzelać do tych samolocików. Tutaj widzicie, literka O wjechała. To takie mniejsze wzmocnienie obrony przeciwlotniczej właśnie miało miejsce. 11 tych samolotów na ten moment udało się zestrzelić. Być może jeszcze jakieś tutaj będą po drodze spadały. No ale widzicie, to są samoloty tieru, z lotniskowców tieru 6, no i one jakoś nie spadają mega szybko, więc tak jak powiedziałem na samym początku, no ta obrona przeciwlotnicza jest przyzwoita, ale jakby szału nie robi. Jest wiele okrętów, które tą obronę przeciwlotniczą na pewno mają zdecydowanie lepszą. Prawdopodobnie nam teraz tu gość zatopi Hawkinsa, a my będziemy polowali tutaj na Nürnberga i na Devonshire. Zobaczcie, na razie są załadowane pociski odłamkowo burzące, ale gdzieś tam na bliższym dystansie na pewno Nürnberga można by było tymi PPK-ami jak najbardziej pokarać. Przeładowała się kolejna regeneracja HP, teraz idą torpedy w kierunku Nürnberga, gdyby on zdecydował się wypłynąć. Ja powiem szczerze, do tego Devonshire chyba bym strzelał z pocisków przeciwpancernych. Mamy pożarek, zostało mu jeszcze około 9000 hapsów, on się w tej chwili naprawia. Widzicie, ma ogromne problemy z celowaniem. Ta pierwsza salwa była strzelona zdecydowanie za rufę naszego okrętu, a widzę, że Nürnberg już jest na ogrysku, więc wystarczy tam jeden, może dwa pociski. Devonshire ma uszkodzony silnik, więc teraz będzie go naprawdę bardzo łatwo trafić. Tutaj już poszła stricte salwa z pepeków. Jeszcze mamy Cytadelę, to jest Cytadela numer 3. No i jak się za chwileczkę przeładujemy, będziemy jeszcze mogli zapalić z tych grubych 203 mm dział do Nürnberga i myślę, że to również będzie jego koniec. Tutaj były uzyskane dwie nadpenetracje, a teraz nad naszymi głowami będzie sobie pomykał Ranger z bombowcami, który będzie nam chciał zrobić jakąś krzywdę.
No a my oczywiście tutaj mamy wyspotowanego Rangera, więc do tego Rangera również będziemy mogli sobie postrzelać i będziemy mogli, zostały przeciwnikowi dwa lotniskowce, więc będziemy mogli tak prawie że za darmo sobie tutaj pozyskiwać hapeki.
Fire! Problem solved, sir.
Teraz również został trafiony Ranger w Cytadela, ale jak widzicie, cały czas próbuje tu się odgryzać, podsyłając kolejne eskadry lotnicze. Już bombowce gdzieś tam wracają, ale teraz samoloty, które dysponują rakietami, zmierzają w naszym kierunku. Pytanie, czy te samoloty będą się zajmowały Nürnbergiem, czy też będzie się kapitan kierował do nas. Nürnberg został zatopiony, więc stricte udaje się do nas. 4 minuty są na ten moment do końca bitwy. Mamy przewagę punktową, mamy przewagę w okrętach, ponieważ my również dysponujemy dwoma lotniskowcami, które nie zostały zatopione, więc myślę, że te lotniskowce nam tutaj dość dobrze pomogą. Teraz jeszcze kolejna próba strzału z pepeków. Zobaczymy, czy te pociski przebiją ten pokład, czy raczej tam będą zadawały mniejsze obrażenia.
Fire!
No i zobaczcie, no haeki w tym wypadku, jeżeli chodzi o taki skontowany Ranger, są dużo bardziej wydajne, bo mam wrażenie, że zadają troszeczkę większe obrażenia.
Problem solved, sir.
No i do tego pożary. Teraz samoloty z Furious tutaj źle zrzucone torpedy, spokojnie Vito mógł to sobie wymanewrować. No i zostaje nam do zatopienia, jeśli starczy czasu. Zobaczcie, Furious. Za chwileczkę ustawimy w jego kierunku wszystkie wieże, jeszcze rzucone torpedy, gdyby tutaj się kierował do nas i już za chwileczkę będzie kolejne przeładowanie. Zobaczymy, że tym razem jakieś cytadelki wpadną. Piękna salwa za ponad 15 tysięcy obrażeń. Uzyskujemy medal wsparcia, czekamy na kolejne przeładowanie. Teraz niestety dostaliśmy pożar i możemy zostać zatopieni, ale kolejna salwa już tutaj za ponad 5000.
Fire!
Jeszcze zmierzają tam nasze torpedy. Udało nam się przetrwać, zobaczcie, ten atak lotniczy, ale niestety w tym momencie przyleciały bombowce z Rangera i kolegę Don Vito zatopiły, a ja Was zapraszam już na podsumowanie tejże wygranej nomen omen bitwy.
Problem solved, sir.
No i mamy, moi drodzy, podsumowanko. 121 tysięcy obrażeń, 178 trafień przeciwnika, 7 pożarów, mamy też medal wsparcia, 7 cytadel, 4 fragi, 24 zestrzelone samoloty, jak widzicie, 2204 expa bazowego i to jest pierwszy wynik w swojej drużynie. No i teraz możecie jeszcze spojrzeć na obrażenia zadane poszczególnym okrętom. Z pocisków odłamkowo-burzących w sumie zadanych zostało przy 96 trafieniach 40, prawie 8 tysięcy obrażeń. Z pocisków przeciwpancernych, których było wystrzelonych troszeczkę mniej, bo 82 tych obrażeń było zadanych 69 tysięcy. No i z 7 pożarów raptem 4000 obrażeń. To wszystko daje nam całościowo nieco ponad 121 tysięcy. No i zobaczmy, jak wygląda tutaj kwestia zarobków. Tu oczywiście był użyty jakiś modyfikator, nie wiem czy nie flaga Zulu, coś co daje 20, plus 20% do zarobku. Tak czy owak brutto byłoby zarobionych 517 tysięcy przy takiej bitwie, natomiast z tym modyfikatorem zarobiliśmy netto 553 tysiące, więc jak na bitwę na poziomie szóstym wygląda to, moi drodzy, naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Moi drodzy, to był Londyn, okręt, który można również uzyskać poprzez realizację dyrektyw, a w zasadzie każdy okręt premium to jest nawet na tym szóstym poziomie przyzwoita jednostka do tego, żeby sobie zarabiać srebro, więc jeżeli jest możliwość zrobienia takiej jednostki za darmo, to ja Wam jak najbardziej polecam, tym bardziej, że te zadania z tych dyrektyw naprawdę nie są trudne i nie trzeba poświęcić na nie nie wiadomo ile czasu. W tym momencie się z Wami żegnam i mówię do usłyszenia.